Ja zawsze zaczynam od kręgosłupa. <laughs> Pracuję z ciałem, z pilatesem, z metodą nazwaną pilates, gdzie skupiamy się na ćwiczeniach stabilizujących i mobilizujących kręgosłup, a więc wzmacniamy nasze mięśnie głębokie i wzmacniamy tak zwane mięśnie globalne, czyli te wszystkie, które tak są bliżej skóry, duże mięśnie. I wszystkie te struktury mięśniowe wspierają nasz kręgosłup. Zdrowy kręgosłup, zdrowa postawa, witalna postawa decyduje o tym, jak nie tylko sami siebie postrzegamy i czujemy, ale też to o tym, jak jesteśmy postrzegani przez otoczenie. Zauważmy, że osoby zgarbione,
No tak, jak ja się zgarbię, to od razu wyglądam gorzej i czuję się gorzej. Były badania nawet, że
mm, to prawda, taki obrazek, kiedy widzimy, że ktoś siedzi w pozycji zgarbionej z zaokrąglonymi plecami, z zapadniętą taką rachityczną klatką piersiową.
mhm. Klatką.
Kojarzy się to nam może nawet podświadomie ze smutkiem, z ciężarem, z jakimś takim przytłoczeniem. Natomiast kiedy widzimy osobę o pięknej, wydłużonej, wyprostowanej postawie, niezależnie właśnie od tego, czy ma dużo zmarszczek na twarzy, czy nie, ale kiedy nawet widzimy starszą osobę, pięknie wydłużoną, taką chodzącą z wysoko podniesioną głową, zawsze się nam to w jakiś sposób kojarzy właśnie z młodością, z witalnością, z siłą, z energią życiową.
Mhm.